Achilles Legends Untold to gra od polskiego studia Dark Point Games, która to jednocześnie jest debiutem twórców na polskim rynku. Twórcy podjęli się dość niecodziennego wyzwania, bo mechaniki Souls-like przenieśli do izometrycznego hack and slasha. Czy ten pomysł ma prawo się udać? Fabuła gry Achilles Legends Untold jest, jak sama nazwa wskazuje, nieopowiedzianą historią bohatera z greckich mitów, który podczas oblężenia Troi umiera i odradza się kilkanaście lat później. Jego zadaniem będzie jednoczesne dowiedzenie się, co tak naprawdę się wydarzyło, oraz odnalezienie swojego oddziału zaufanych Myrmidonów. Niestety, to co zauważy, nie spodoba mu się, gdyż Grecja zmieniła się przez ten czas w znacznym stopniu i nie jest już krajem, o który walczył Heros. Oprócz tego pozna też wiele innych wątków związanych ze swoją własną legendą oraz wojną trojańską, w tym na przykład co się stało z Heleną. Punkt wyjścia historii jest bardzo ciekawy, jednak jednocześnie twórcy go nie wykorzystali do końca. Pomimo wyraźnego aspektu mitologicznego, cała historia ma niekoniecznie mityczny posmak, a bardziej smakuje jak typowa opowieść o zemście. Paradoksalnie w grze pojawia się niewiele mitycznych stworzeń, podobnie jak samych wątków. Właściwie to większość z nich bardziej przypomina typowe fantasy, a nie mitologiczną Grecję. Będziemy walczyć z ogrami, gryfami, armiami nieumarłych czy też tajemniczymi demonami, prześwitującymi z drugiego wymiaru, do którego Achilles może co jakiś czas wejść. Sama rozgrywka w Achilles Legends Untold to kombinacja izometrycznej gry hack and slash w stylu Diablo cztery oraz mechanik typowych dla klasycznych gier z serii Dark Souls. Nasz bohater będzie biegał po różnych obszarach Grecji, zdobywał dziesiątki przedmiotów, gdzie znaczna część z nich to przedmioty jednorazowe, takie jak miksturki czy też wzmocnienie obrażeń od broni, ale będzie też walczył z licznymi wrogami. Jak już wspomniałam, jednak pula przeciwników nie zachwyca i w znacznej mierze przez większą część gry będziemy walczyć z nieumarłymi oraz zwykłymi żołnierzami. Czasami pojawi się tylko jakiś lew, ogr czy też inny trujący kwiat. Sporo wrogów jest też niestety przemielonych i pojawiają się w różnych miejscach, posiadając inny kolor od oryginału. Groźny pająk będzie występował w trzech lub czterech odmianach, gdzie głównie będzie się różnił tym, czy pluje na nas ogniem, czy też trucizną. Pomimo tej niewielkiej wariacji przeciwników, w Achilles Legends Untold gra się płynnie i czujemy ciągły przepływ energii z gry. Pomimo mniejszej dynamiki niż w standardowym hack and slashu, nasz Achilles szybko przebiega kolejne etapy, a jeżeli go odpowiednio rozwiniemy, to spokojnie poradzi sobie z każdym przeciwnikiem. Pomimo elementów soulsowych, takich jak ogniska, czy też potrzebę odzyskania doświadczenia po śmierci, to gra nie jest zbyt trudna. Grając na wyższym poziomie trudności, bo jest także tryb easy, nie miałam większych problemów w grze prawie na żadnym etapie. Może mieć na to też wpływ fakt, że bardzo lubię gry typu Souls-like i się mocno już wyrobiłam w takim stylu rozgrywki. Niemniej jednak, pomimo całej soulsowości, Achilles Legends Untold powinien być całkiem przystępnym wyzwaniem dla większości graczy. A jeżeli ukończyłeś na przykład Elden Ring, to wejdziesz w grę jak w masło.
Nasz bohater rozwija się w bardzo atrakcyjnym i budującym lekki niepokój olbrzymim drzewie konstelacji. Nie ma się o co martwić, bo większość rdzeni w tym drzewie to proste pojedyncze punkty do podstawowych statystyk, a te skalują atak różnymi broniami. Rozwijamy się więc mniej więcej jak w większości Soulsów, z tą różnicą, że część z tych rdzeni pozwoli nam kupić zaawansowane wzmocnienia, pozwalające nauczyć się Achillesowi parować, szybciej pić miksturki czy też lepiej rzucać tarczą. Do tego w trakcie gry zawalczymy z wieloma różnymi ludzkimi herosami czy też mitycznymi potworami, których i tak jest bardzo mało. A nagrodą za te walki niejednokrotnie będą potężne umiejętności, które także możemy odnaleźć w różnych skrzynkach i podziemiach. Niestety bardzo dużo czasu zajmuje, zanim Achilles nauczy się używać więcej niż jednej umiejętności naraz, więc przez długi czas gry będziemy musieli używać tylko jednej umiejętności. A szkoda, bo umiejętności są tak fajne, że miałam często problem wybrać, którą aktywować w danym momencie. Świat gry Achilles Legends Untold ma swój urok. Zwiedzimy przerażające bagna, posiadłości magnatów czy też starożytne cmentarze. Jeżeli chodzi o scenografię, to człowiek nie może się nudzić. Problemem są jedynie niewielkie piwnice oraz trochę większe zapomniane lochy, które wypchane są identycznymi i znanymi nam przeciwnikami i raczej nie zaskakują swoją różnorodnością fauny i flory. Właściwie każdy z tych podziemi wygląda praktycznie identycznie i różni się tylko układ kolejnych pokojów. Do tego niejednokrotnie są one dość długie, zwłaszcza te rzadsze lochy. Wolałabym, żeby twórcy zrobili je krótsze, ale bardziej napakowane ciekawą zawartością, niż sztucznie je wydłużać. Izometryczna kamera może pomaga w podziwianiu ładnego świata, ale niestety nie pomaga w walce. Sztywna, niemożliwa do obrócenia kamera niejednokrotnie nie będzie chciała współpracować z drzewami czy ruinami, które zasłonią nam obraz, a na mapie znajdzie się wiele dziur, w których nasz dzielny bohater może się zablokować i będziemy musieli szukać drogi naokoło. Achilles Legends Untold to bardzo przyjemny i wciągający tytuł, który całkiem sprawnie połączył gatunek hack and slash oraz Souls-like. W pewnym momencie wdzierająca się monotonia może nam przeszkodzić w skutecznym ukończeniu tej zabawy, niemniej jednak ja osobiście z przyjemnością ukończyłam całość, nawet jeżeli musiałam czasami zacisnąć zęby, by w pełni wyczyścić jakieś lochy czy też inne podziemia, lub też frustrowało mnie kolejne zablokowanie się podczas walki z grupą wrogów. Oczywiście każdy trafiony atak przeciwnika wytrąca herosa z równowagi, więc przy odrobinie pecha bez problemu możemy zostać przygnieceni przez grupy szkieletów czy innych żołnierzy. Achilles musi być ciągle w ruchu, by pozostać żywym. Tak czy inaczej, Achilles Legends Untold to ciekawy debiut studia Dark Point Games i gra mnie bardzo zainteresowała na tyle mocno, że chętnie zagram w kolejne odsłony oraz inne produkcje studia. Gorąco polecam grać w grę na konsoli. Osobiście świetnie się bawiłam na padzie do PlayStation pięć, sterowanie zostało bardzo dobrze przystosowane do pada i świetnie się gra. Dziękujemy, że oglądaliście, dajcie nam znać w komentarzu, co myślicie o tej grze, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i słyszymy się następnym razem. Heja!